6 czerwca, Wałyczek. Tutaj Stefan nam czereśnie przywiózł.
Dlaczego lekarz rurkę dziecko przy porodzie klepnie, żeby zapłakało?
Część ekipy, reszta zaraz dojedzie. O! Sierra Papa, Sierra Papa, Tango Hotel Zakołowa. Pięknie. No, dzisiaj pierwszy lot Emilki takim samolotem. Uwaga. Samolot Ultralight. Uwaga na łokieć. Samolot Ultra Light i dziewczyna też Ultra Light. Tutaj aniołki włocławskie przyjechały, a tutaj Emilka startuje. Poszła. Znów dziewczyna.
Zaczynamy starty jak tak pokazuję.
A kończymy jak?
A
Jak w drugą stronę. <laughs>
teraz słabo, to już wisa, nie? Ale jak tak i tak.
A! <laughs> Kończę to.
Panie reżyserze, to wylądowała.
Emilia, tak? Pierwsze wrażenia jakie?
Cudownie. Jestem w szoku, jak to delikatnie chodzi i tak jak...
A trzymałaś za drążek?
A no tak.
Tak? O, no.
Ja tu sterowałam.
<laughs> Ty sterowałaś. No to super. No i tradycyjnym zwyczajem. O!
Okej.
<laughs> Tu kolejny.
Tak.
Zjeżdża się. No i tak to mniej więcej wygląda. Część Black Wings Teamu. Tu część spławików. Waldi z kamperem. Tutaj Jaśko z bolidem. Tam włocławskie aniołki. A tutaj właśnie Stasiu dojechał. O, a tutaj rurka do rurki i pojawi się łamaniec, tak? Nasz pies obronny. Pies obronny, pokaż to, Pyszek, Pluto. Tutaj. O, pięknie. Pięknie. Mały Flintstonik idzie. Pięknie. Kolejny mały Flintstonik idzie w górę. Pięknie. I Natalia poleciała chyba. Wszyscy szykują swoje maszyny. Tu Krzysiu, tam Miecia, tam Grigoria, tutaj Iwony Łamaniec, tu Waldiego, super mosterek, tutaj moja a tutaj idzie.
Tam Stefana, tam Jaśka, tam już kolegów. No jest nas tutaj. Tak cirka jebało około 20, tak cirka. Sfilmowane. Kolejni. Tutaj Daniel, tutaj Lojak. O, i Przemek. Tutaj mamy odprawę.
Ale nie lotnicze i to drugie.
No.
Nie, no wszyscy mają tylko jedne, nie mamy lotniczych.
Dwumetrowe. I 70 też mam.
No i bardzo dobrze. Grzesiu, będziesz kopcił dzisiaj? <laughs> Startuje Waldek. Poszedł. Bardzo ładnie. No i żeśmy się tutaj rozłożyli na tym polu.
When I think back on these times and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I look and see your face. You were right there for me. In my dreams, I'll always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. And everywhere I am, there you'll be.
Well, you showed me how it feels to feel the sky within my reach, and I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it through. Oh, I owe so much to you. You were right there for me. In my dreams, I'll always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. 'Cause I always saw in you my light, my strength. And I wanna thank you now for all the ways you were right there for me. You were right there for me. In my dreams, I'll always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. 'Cause I always saw in you my light, my strength. And I wanna thank you now for all the ways you were right there for me. You were right there for me. In my dreams, I'll always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. And everywhere I am, there you'll be. There
Panie Waldko, się dzisiaj latało.
Bardzo ładnie.
Tak?
No, bardzo ładnie.
A myśmy aż w Grudziądzu byli. <laughs>
Jedyne co polatałem nisko nad głową, nie?
Tak?
Nad wodą.
Pan Janek zdąży wylądować. Wlałem dziesiątkę, a jest 2,5 na 2 godziny lotu. No tutaj Janka bolid. No zostało dosłownie na jeden paluszek. A nie? Wlał dziewiątkę na 2 godziny lotu. Panie Janku, jak tam dzisiaj był lot?
Wiesz co, kurwa, żebym miał macie chore serce, to bym umarł.
<laughs>
Zostało mi teraz tutaj, to jeszcze nie dam, bym
Nie no, pół litra masz jeszcze, na jakieś 10 minut.
To wie, co się dynda, może się i nic
No, no. No to jak lecisz, to nie możesz się dyndać.
No, no, nie, kurde, wszystko się dynda, ja się nie mogę, kurwa.
Ale wycieczka była fajna, co nie? <laughs> Jak się panowie latało dzisiaj?
Mi się nie latało, ja nie wystartowałem.
A dlaczego?
No, wiatr zdechł, no trudno.
Aha.
Z racji wieku.
To zaraz siadasz na moją trajkę i lecisz.
Mam trajkę i trzeba.
Co?
Mam trajkę i trzeba przesiąść.
Cześć, jak się tobie latało?
Zrobiliśmy kolorowe niebo, polecieliśmy tam nad Radzyń, dalej na Grudziądz, na wiatraki.
Aha, to są. A tutaj kolega, jak się latało?
No super było.
Paliwa starczyło?
Jeszcze zostało mi, wlałem za dużo.
O, i bardzo dobrze.
3 litry zostało jeszcze paliwa.
No tutaj Jasiek se bajer, kurczę, zamontował i tak leciał. No jak tam panowie się latało dzisiaj? Szyderców, tak?
Aktualna jest tutaj, czynna.
Tak.
No i coś wymyślimy na ciebie, nie
Na mnie. <laughs> Żeby mi się noga podwinęła, ale się opaliłeś, kurczę, Stefcio.
Ja się opaliłem?
Poważnie, masz.
Palę papierosów.
Ale masz całą karnację opaloną.
Wiatr, kolego i alkohol.
Aha, wino, kobiety i śpiew. A co to, a co to za narzędzia rozwinięte tu?
Pomagałem tutaj, co niektórzy potrzebowali coś niecoś.
Aha, a tutaj Stasiu?
Czy mogę powiedzieć własnymi słowami?
Możesz powiedzieć nawet po wojskowemu.
No więc się latało do niczego. Głośno i powoli.
<laughs> A na jakim skrzydełku leciałeś?
Na nukleonie.
Nukleonie i powoli?
To szybko, no ile tam?
No ile nukleon?
40, 50 na godzinę.
Jakby miał burana, to by latała.
No słuchaj, ja miałem 72 w pewnych momentach.
Czego?
Kilometry na godzinę.
To z wiatrem. W myślach.
Z wiatrem, a pod wiatr mieliśmy 40. No jak tam nasza Orlica dzisiaj się latało?
No pięknie się latało, byliśmy dzisiaj w Lisich Kątach na imprezie.
Tak.
Długi lot, prawie 2 godziny, no niecałe 2 godziny.
Paliwka starczyła?
No na styk, zobacz, ile mi zostało.
A tu w ogóle jest paliwo?
No jest jeszcze 10 minut.
<laughs> Ale chlupnij chociaż tak, żeby było widać, że...
No nie, no z 10 minut bym jeszcze polatała.
A nie, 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 bełta się coś, bełta się coś, kurczę.
No.
No to fajnie, kurczę. Ale generalnie było super.
Super, bardzo ładny warun.
Super.
Spokojny w powietrzu.
Przemek, jak się dzisiaj latało?
Bardzo ładnie, super, pogoda super, naprawdę.
Tak? Jak tam, Daniel, się dzisiaj latało tobie, powiedz mi?
Świetnie, odreagowałem trochę z Pawłem, teraz na koniec musiałem polatać, poszaleć, odstresować się troszeczkę, bo jak wolno latam, to bardzo mnie zamula.
Tak? Tak? To zamula, potem się spać chce, kurczę. Dlatego ja to samo tutaj, kurczę, mówię, chociaż trochę to...
Tak, dokładnie. Trzeba odreagować, dokładnie tak.
No to panowie, jak tam się dzisiaj latało?
Nietopelek było dzisiaj rewelacyjne, nawet żeśmy się parę razy minęli, pomachałem ci, ale ty jak zwykle mnie nie widziałeś.
A kurczę, bo tak szybko lata, że cię, wiesz, zanim ja okulary, zanim tego, śmego.
Niemniej powiem ci tak, że nukleony niebieskie są najlepsze, latają najszybciej, najwyżej, najlepiej.
O, tak. Ja miałem 72 na godzinę w pewnym momencie, kurczę.
Znaczy, ja nie mierzę, bo się boję spojrzeć na GPS-a. Niemniej powtarzam raz jeszcze, że niebieskie lata lepiej.
<laughs> Lepiej. A tutaj Mietek, jak tam?
Ja uważam, że jednak ten, no, czerwony z żółtym. Czerwony z żółtym,
Oj, chyba będzie wojna niebiesko-czerwona, co nie?
Polemizował z kolegą instruktorem, kolega instruktor.
Nie dyskutuje się, tak?
Znaczy, no, nie będę dyskutował, ale będę polemizował z bardzo prostej przyczyny. No, kolega już z racji wieku ma swoje nawyki, <laughs> tak? Jak się przyzwyczaił do tego żółtego, no to ciężko mu, że tak powiem, no, przestawić się na to niebieskie, które po prostu lepiej lata.
Lepiej lata, lepiej lata, kurczę, potwierdzam, nie zaprzeczam. No, ląduje jako ostatni Grzesiu, nasz Grigori. Ten jak pójdzie z tymi hektolitrami w powietrze, to kurczę, nie ma siły na niego.
Może tydzień lata.
To może tydzień latać. A jak zje grochówkę, to nawet i dwa. Tutaj mamy naszego bohatera, Grigoria, który najdłużej latał i w zbiorniku jakby tak chlupnął, to jeszcze z 5-6 litrów ma, kurczę.
Latałem nad Krzyśkiem, wyrzuciłem mu worek do skrzydła, bo nie miał, a ja miałem.
O.
Spakował się, widziałem i odleciałem.
No bardzo dobrze, ale Balcerek pojechał.
Ale ogólnie było super.
Super.
Balcerka nie widziałem.
<laughs> Może trafi.
Może trafi, na pewno trafi.
A tu mamy naszych sympatycznych gospodarzy, ojca z synem.
Witamy, witamy, pozdrawiamy
Zapraszają teraz na jakąś kiełbachę.
kiełbaskę i serdecznie się cieszymy, jak tutaj jesteście z nami.
Super. A tu cała ekipa wesoła. Tam jest Wyszynk, no nie? Tutaj ratownik Balcerek pojechał, kurczę, i wyratował nam Krzysia. Tam gdzieś widzę naszego kapitana, pana Topoleskiego, Mietka. O, czapeczki nie ma, kurczę.
Panie reżyserze!
Tak, <laughs> panie reżyserze, ten most to wysadzamy na teraz czy później? <laughs>
To jest pilot, że ja specjalnie zabrałem mało paliwa, żeby wylądować w przygodnym miejscu.
Wylądowałeś? Tak?
W najgorszym, jakie tylko możliwe.
Możliwe.
No, panny wiejskie
<laughs> Sikały z radości.
czekały, bo one wiedziały, że ja będę tam.
Tak.
Wyście polecieli w pizd. Ty czekałeś na pineskę.
Zostawiliśmy cię na pineskę.
Kiedy ta pineska? Kiedy ta pineska? No puść mi tą pineskę.
Pineskę. <laughs> Zaraz sprawdzę.
A Krzysiula krążył i odganiał miejscowe psy, nie?
Miejsce.
Żeby tam mnie nie atakowały. Jak już odgonił miejscowe psy, stwierdził, że spuści mi kondona, żebym mógł działać w kondonie.
Działać w terenie. W terenie.
W terenie. Także podleciał, puch rzucił.
Rzucił.
Ja zameldowałem, że kondon został podjęty.
A ja tą pineską, co nie? Podjęty. I wykorzystał.
Wtedy Krzysiula stwierdził, że to bye, pocałunki ostatnie, nie? Ciao.
Aha, ciao bambino.
I cała drużyna Black Wings zostawiła cię.
Zostawiła na pożarcie.
Tu są kiełbasy.
Tira ta ta tam, tam ta tira ta ta ti, a teraz te wursty.